Cześć, witajcie w kolejnym filmie. E, Dzisiaj ten ze spontanicznych, mm, mianowicie będziemy sobie chodzić. E, Mój <laughs> mąż, w sensie ja dzisiaj planowałam e, pojechać po strój kąpielowy, ale o tym zaraz. I planowałam pojechać do Decathlonu, bo jeden Decathlon na cały kraj jest mm, i jeszcze w nim nie byłam, więc stwierdziłam, dobra, pojadę, zobaczę, co tam w ogóle można kupić, bo e, no, znam go tylko z Gdańska, ale w Gdańsku jest dużo większy. No nieistotne. E, Potrzebuję strój, bo e, zgubiłam go. Nie wiem, jak można zgubić strój? To jest dobre pytanie. Nie mam pojęcia jak. O, tutaj szybka dygresja. E, zobaczcie, za mną em, jest taki wóz, <laughs> na którym pan sprzedaje owoce, warzywa, mm, jajka. Bardzo popularne, bardzo. I powiem wam, że tak bardzo wóz wozowi nierówny, że to jest aż szok. Jak kiedyś mieszkałam w takim jednym miasteczku, tam wszystko było beznadziejne, naprawdę. Te wozy, i ja sobie taką, wiecie, opinię o tym wyrazi- wyrobiłam, e, one były naprawdę słabej jakości. Te owoce były często nawet takie delikatnie zgniłe. I ja mówię, no masakra, w sensie, no nie. I zawsze wybierałam albo warzywniak, albo supermarket. I mówiłam też o tym na YouTubie. A wtedy ludzie mi pisali, ej, u mnie te wozy są świetne, tam zawsze wszystko jest świeże, jest taniej. O, tu nawet to ładnie wygląda. I e, zobaczyłam, <laughs> że po prostu akurat u mnie one są takie beznadziejne. A teraz po prostu już wiem, gdzie chodzić. I już są okej. Także tak, e, polecam, ale polecam się tak, wiecie, trochę rozejrzeć, no nie? Pisaliście, że mogłabym częściej pokazywać trochę maltańskiej architektury. Jasne, nie ma problemu. Bardzo charakterystyczne są te oto balkony. I jak widzicie, o tam dalej, e, one są naprawdę w różnych kolorach. Zazwyczaj są takie dosyć podstawowe, ale zdarzają się też takie, czekajcie, może na przykład tutaj trochę inne. Myślę, że też warto zwrócić uwagę na drzwi, bo bywają ciekawe. A większość domów ma swoje nazwy. Poczekajcie, bo akurat te jak na złość nie mają. Tu są numerki. Okej. Pierwszy przykład, drugi i trzeci. No dobra, jeszcze czwarty. Niektóre z tych nazw są takie, no powiedzmy, zupełnie proste, ale niektóre, wiecie, możecie sobie nazwać dom, powiedzmy, kwiaty na tle wschodzącego słońca, nie? Na przykład tak. Proszę, tutaj swoją drogą kwiaty są. No ale wracając do tego stroju, yy, tak więc mm, chciałam iść na taki większy basen i już sobie tak, powiedzmy, <laughs> więcej popływać, tak bardziej sportowo niż rekreacyjnie. I nie mam pojęcia, gdzie mam strój jednoczęściowy. Przystańmy na chwilę. Tak wygląda hotel pięciogwiazdkowy na Malcie.
Hmm, okej. U mnie jak zawsze milion dygresji, ale po prostu jak tak wiecie, chodzę, to ma swoje wady i zalety. Ja jakoś <laughs> dosyć łatwo się rozpraszam z tego, co tutaj zauważyłam. No i zobaczę coś przed sobą i muszę to skomentować, nie? Ale dobra, wracając do tego niezwykle ważnego tematu, jakim jest brak stroju. Nie wiem, nie wiem gdzie, co z nim zrobiłam. Nie wiem właśnie, jak można zgubić strój, bo ja nie mam jakoś dużo rzeczy, więc to nie jest tak, że ja mam teraz, wiecie, pięć szaf do przeszukania i cztery garderoby. No nie, także nie wiem, może gdzieś go zostawiłam, nie mam pojęcia. No i wczoraj mój mąż mówi do mnie, dobra, to idziemy popływać tak o, spontanicznie, zobaczymy taki basen, na którym jeszcze nie byliśmy, czy tam się opłaca w ogóle kupić karnet, czy nie. Ja mówię, a dobra, spoko, no to, no to idę się przebrać, nie? I no, no nie, nie poszłam się przebrać, bo nie miałam w co. Tak więc dzisiaj moim celem na ten poranek jest zakup stroju. No i w końcu nie pojechałam do Decathlonu, ale wylądowałam tutaj i bardzo się cieszę, bo tam koło Decathlonu no nie za bardzo jest gdzie spacerować, a tutaj myślę, że i kupię strój. No i przy okazji też sobie nagram vloga, więc patrzcie, takie trzy w jednym. Tylko że ja nie mam pojęcia, gdzie ja go tutaj kupię, ale myślę, że jest na tyle dużo sklepów, że coś znajdę. Tak więc bardzo interesującą, wręcz zapierającą dech w piersiach historię mamy już za sobą. Możemy iść dalej. Jakaś kawa to by mi się przydała, bo już mnie zaczyna boleć głowa, tak, uzależnienie od kawy, ale piję jedną, powiem wam, i mi to stanowczo wystarcza. Także jeżeli zobaczymy tutaj teraz kawę, ostatnio myślę, że moje vlogi takie chodzone opierają się na kawie, musi być. To ten ptak mi tak hałasuje. Proszę ciszej, ja tu nagrywam. Powiem wam coś jeszcze. Mm, kilka dni temu, o, ryby. Kilka dni temu zapisałam się do klubu tenisowego. Zazwyczaj po prostu sobie chodziłam tak raz na jakiś czas, tam trochę sobie poodbijałam, a tutaj oni tak poważnie do tego podchodzą. Są rankingi, wiecie, tu dla kobiet, tu dla mężczyzn, są jakieś turnieje. A to nie jest tak, że ja jakoś super umiem grać, ja sobie stoję i macham rakietą, licząc, że trafię piłkę. No więc może być ciekawie, ale stwierdziłam, że to też będzie taka motywacja dla mnie, żeby po prostu chodzić częściej. Jak już wydaję pieniądze na ten karnet, na to członkostwo może bardziej, e, właśnie zaraz oślepnę, e, to czekajcie, tak lepiej, e, no to chyba będę chodzić, no nie? I to mnie <laughs> też rozwala, że chodziłam, a to się nanosiłam tych okularów, to w ogóle też jest ciekawe, że chodziłam w miejsca, gdzie wypożyczenie kortu na godzinę kosztowało piętnaście euro, siedemnaście, a tutaj mając to członkostwo, płacąc jednorazowo trzydzieści euro, będę sobie chodziła chyba za półtorej godziny, są trzy euro.
Duża różnica, powiem Wam, całkiem szybko to się zwraca. Ej, coś poszło nie tak. <laughs> Chyba zatoczyłam koło. Doszłam znowu do tego wozu z owocami i warzywami. No cóż, okej, spróbujmy jeszcze raz. O, pamiętam, że ostatnio też tędy przechodziłam. Pozdrawiam osobę, która pisała, że tutaj mieszka. Tylko ja chyba Ci nie odpisałam w końcu i teraz ciężko mi znaleźć ten komentarz. Ale ja w Slimie jestem tak, nigdy tego nie planuję, no nie? Ja to tak, wiecie, taki spontan, więc ciężko mi się tutaj z kimś umawiać, szczególnie, że no zazwyczaj wpadam tu po coś, praktycznie zawsze wpadam tutaj po coś, no i też raczej na krótko, więc to chyba ciężko tak z umawianiem, ale bardzo pozdrawiam. Zaczynam podejrzewać, że tego sklepu sportowego tu nie ma. Może był zaznaczony na mapie, a już się zamknął czy coś. Mam nadzieję, że tam dalej też jakiś będzie. No bo chyba po to tu przyjechałam, nie? W tym miejscu spotkałam kiedyś pierwszego widza, a oni tu zrobili jakąś inną restaurację. Czy oni chcą zniszczyć moje wspomnienia? Serio? Tutaj się schował, ale czy on jest jeszcze zamknięty? Czekajcie, sprawdźmy. A obok jest Starbucks i wiecie co? Zastanawiam się, czy już są te takie świąteczne mieszanki, taka kawa świąteczna, bo e, jestem fanką, tak? I co roku ją <laughs> kupuję do domu, wiecie, do ekspresu i mój mąż robi wtedy tak, bo on stanowczo nie jest fanem, no ale cóż. O nie, zamknięte! Jak żyć? Kto mi tu hałasuje? Halo, halo. No dobra, to skoro zamknięte, w sensie otwierają za pół godziny, więc okej. Okay. No to chyba trzeba sprawdzić tę kawę i pójdę nad morze.
Okej, kawy już są, a tych zielonych nie próbowałam. Czy one są dobre? Możecie mi napisać. Czy trzymać się tej czerwonej? Są też syropy smakowe. Jakąś fanką ich nie jestem, ale zobaczcie na te kubki. No po prostu nie mogę. Coś czuję, że Mikołaj przyniesie do buta.
Malta osiągnęła moją idealną pogodę. Mamy dwadzieścia dwa stopnie, wiatr jest taki, wiecie, delikatny, trochę chmur, ale trochę nie. No nie, nie może być lepiej, nie może. No i tak jak mówiłam, kawa, je, są świąteczne kubki. Czekajcie, zobaczymy, jak mnie nazwano tym razem. Tym razem jestem Maga. Okej, blisko. To jest też taki ich sposób na marketing, nie wiem, czy wiecie, że po prostu te imiona wpisują, jak usłyszą, tutaj coś przekręcą i tak dalej, bo potem ludzie pokazują, o zobaczcie, w sensie na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, czy nawet wśród swoich znajomych, pokazują, zobaczcie, jak mnie nazwali, ha, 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 ha. No i reklamują, no nie? Marka się niesie, rozpoznawalność marki się niesie po całym świecie, więc jest to jakiś sposób. Kiedyś w Singapurze nazwano mnie Amanda.
Też okej. No nie, ciekawie, ciekawie. A gdyby zejść gdzieś tam na dół... O, pan tam łowi ryby. Hmm, może tam? Spróbujmy. Ciekawostka, całkiem niedawno tu przewrócił się dźwig. Ale powiem wam, że no nie mam jaj, żeby teraz tak postawić tutaj na środku chodnika telefon i nagrać, jak idę, taką przebitkę. Kiedyś takie rzeczy się robiło. Nie wiem, teraz jakoś tak mi głupio. Dziwne. Tutaj pan sobie łowi, a tutaj mamy naturalny basen. Jak widzicie, i ludzie się kąpią. O, tam też łowią. Sporo ludzi łowi tu ryby. No dobra, sprawdzamy, czy woda jest ciepła, czy zimna? No sprawdźmy. To jest też bardzo popularne miejsce do biegania, bo zobaczcie, jaki mamy tutaj szeroki chodnik, tak, promenadę. To się nie zdarza, w sensie, no czasami tak, ale zazwyczaj biega się tutaj fatalnie. I wiem, co mówię. Kiedyś stwierdziłam, bo mam swoją taką, wiecie, bucket list, nie? Listę, gdzie takich różnych rzeczy, naprawdę bardzo różnych, które chciałabym zrobić przed śmiercią. Wtedy nie wiedziałam, że ta śmierć może nadejść tak szybko, bo będę miała nowotwór czy coś, no ale dobra. No miałam sobie taką listę, no i powoli odhaczałam. No i kiedyś sobie wymyśliłam, że dopiszę tam e, udział w biegu miejskim na dziesięć kilometrów. E, napisałam to, bo ja wtedy kompletnie nie biegałam. E, chodziłam na siłownię, tańczyłam, ale z biegania <laughs> byłam naprawdę beznadziejna. E, no, no nie, po prostu nie. No i wtedy stwierdziłam, okej, no to zacznę trenować. E, pooglądałam dużo ludzi, takich trenerów biegania, e, poczytałam różne mm, takie plany biegowe, to jest dla kogo odpowiednie i tak dalej, i tak dalej. No i miałam rozpisany plan. E, umówiłam się też z przyjaciółmi, mm, że po prostu zapiszemy się na taki bieg miejski wspólnie. Oni normalnie biegali, więc dla nich to było takie, hmm, okej, mogę się przebiec. A dla mnie to było takie pół roku planowania, jakim cudem przebiegnę dziesięć kilometrów, jak wiecie, na takiej jednej prostej już się męczę. No ale dobra, takie wyzwanie. I rozpisałam to sobie, nie pamiętam ile tam dokładnie było czasu, z osiem miesięcy może, coś takiego, więc sobie stopniowo, stopniowo zwiększałam ten dystans. No i powiem Wam, że mm, większą przeszkodą niż kondycja było dla mnie to, że tutaj nie za bardzo miałam gdzie biegać. Wtedy też mieszkałam w takim mniejszym miasteczku, gdzie te chodniki wyglądały tak, że miałam na przykład sto pięćdziesiąt metrów chodnika i potem już była ulica. I musiałam biegać ulicą, musiałam biegać tak wokół bloku albo wybiegałam gdzieś na parking I tam sobie robiłam kółka. Bardzo ciężko było mi te dziesięć kilometrów w ogóle sobie wyznaczyć, więc biegałam tam właśnie z zegarkami, z, te-, z telefonem, żeby mi to wszystko mierzyło. No i później już, jak już doszłam do tych dziesięciu kilometrów i robiłam, nie wiem, powiedzmy dwa, trzy razy w tygodniu szłam biegać te dziesięć kilometrów, to ja już dostawałam szału właśnie u mnie w małym miasteczku, więc jeździłam sobie gdzieś dalej, gdzieś, gdzie na przykład samochody nie jeżdżą, żeby tam pobiegać. No i potem poleciałam do Polski i tam wyszłyśmy biegać właśnie z moją przyjaciółką do parku. I ja nagle takie, co się dzieje? Jakie bieganie jest łatwe. W sensie, mamy ładną drogę, nie trzeba biegać w kółko cały czas. Do tego droga jest prosta, chodnik jest równy, bo tutaj też na Malcie jest, wiecie, takie góra, dół, góra, dół, więc to też dodatkowo. I nagle jak poszłam tam przebiec dziesięć kilometrów, to było takie, hej, to nie jest takie trudne. To jest trochę tak, jakbyście cały czas biegali z jakimś obciążeniem i już się nauczyliście biegać z tym obciążeniem i nagle je zdejmujecie, nie? I nagle jest takie wow, łatwo. Także naprawdę podziwiam tutaj wszystkich e, trenujących wokół mnie, bo widzę, że biegają. Teraz w ogóle też jest bardzo fajna pogoda na to. Ja stwierdziłam, że zacznę robić sobie takie mm, bardziej marszobiegi, bo oczywiście te moje dziesięć kilometrów to już zostało wyzerowane bardzo dawno. Tak, moje życie troszeczkę się zmieniło i no teraz, tak wiecie, no. Już rozmawialiśmy o tym tak, jakbym się postarzała o te trzydzieści lat. No i właśnie moja kondycja, no to tak sobie jest tak na dnie. Nawet dno i jeszcze pięć kilometrów mułu. Więc od nowa, od nowa. Żeby nie było, to nie jest tak, że ja tutaj się teraz przeciążam, bo opowiadam wam o basenie, o tenisie, o marszobiegach i tak dalej. Nie, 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 nie. To jest wszystko takie bardzo delikatne i bardzo rozłożone w czasie. Ja już dostałam um, pozwolenie, <laughs> powiedzmy, że mogę już się tak, wiecie, bardziej męczyć, bardziej pocić, dyszeć i tak dalej. Chyba że mm, po prostu będzie mi to sprawiało jakiś ból. Nie mogę chodzić na siłownię przez te bóle rąk, bo trochę jeszcze je mam. Na pewno będę o tym rozmawiała z lekarzem, bo nie jest to coś, co, wiecie, no spływa po mnie. Mm, no, ale, ale jest okej. Także cieszę się, że mam siłę, stanowczo nie codziennie, ale no tak, jest coraz więcej takich dni, gdzie mam tę siłę, niż że jej nie mam, więc super. No ale dobra, spójrzmy teraz na te baseny. O, proszę, tutaj jeden.
Tutaj drugi, no prawie jak jacuzzi, nie? Patrzcie, tu nawet jest normalnie wejście, takie schodki. Mhm. A tam gdzieś były ryby. Przenieśmy się do ryb. O, patrzcie, te czarne, widzicie w ogóle? Widzicie, no nie? Ja myślałam, że to są jakieś, jakieś paprochy, ale no nie. I do ryb też można zejść. Przypomina mi to, jak wiecie, w takich spa, szczególnie w Azji jest popularne, że e, siadacie i wkładacie em, nogi i te rybki wam to jedzą. Ponoć mega niehigieniczne. Dobra, jeszcze czy to tutaj jest coś ciekawego? No nie, no nie. Ale fioletowe, nie? Zobaczcie. A czemu to tak? Nie znam się. Miałam sprawdzić, czy woda ciepła, ale dobra, to może tam chodźmy, bo tutaj no ciężko byłoby, ciężko. W sumie co ja będę wydawała pieniądze na jakieś karnety? Jak tutaj, proszę, darmowy basen. Okej, zaczynam myśleć, że próbując nagrać, jak sprawdzam, czy woda jest ciepła, po prostu tutaj wpadnę. Hmm. Duże poświęcenie, zostawcie łapki w górę. Ż- żartuję, nie musicie. Okej. O rady. Chodź tu, wodo, chodź. No chodź. Hmm. W sumie nawet ciepła, może nie jak zupa, ale wlazłabym. Ale jak wszyscy wiemy, nie mam stroju. Jeszcze tak sobie siedzę tutaj. O, właśnie zauważyłam, że za mną jest gad, więc siedzę sobie z tym gadem. O, dzień dobry. No i powiem Wam, że cały czas dostaję komentarze. Wstawiłam na TikToka filmik, gdzie testuję dziwne jedzenie z, z McDonalda z Włoch. I tak sobie myślę, że może nie do końca powinniśmy wierzyć w to, co widzimy w internecie, bo ludzie już sobie mm, dorabiają do tego. Na przykład, że ja się żywię tylko w McDonaldzie. Ja byłam tam z miesiąc temu, no i stwierdziłam, że zrobię z tego trzy TikToki, z tego samego wydarzenia, nie? Że najpierw tam pokazuję, a wie, no dobra, nieistotne, ale cały czas mamy to, to samo wydarzenie. I um, wzięłam te rzeczy, z którymi mogłam się potem podzielić, bo nie chciałam tego sama jeść. Więc zjadłam dwa gryzy bułki z nutellą. Zjadłam jednego pierożka takiego małego i ugryzłam kawałek parmezanu. I niektórzy rozciągnęli to wydarzenie na moje całe życie, że ja właśnie tak się odżywiam.
I co z tego, że ja Nutellę jadłam, tak myślę, z cztery lata temu ostatnio, kiedy e, pani po prostu doktor, jak byłam w ciąży, powiedziała, żebym zjadła bułkę z nutellą przed U S G, żeby e, moje dziecko się bardziej tam ruszało, żeby było pobudzone e, tak chwilowo cukrem. I to był właśnie ten jeden raz. Co z tego, że ja ostatnio kanapkę z McDonalda nie wiem, kiedy jadłam. Nie wiem. Ale <laughs> wiecie, od razu ludzie sobie robią jakieś takie mm, założenia na mój temat. I też, no tak jak mówię, zjadłam tego część i na przykład tam jeszcze są we włoskim McDonaldzie takie frytki polane serem, posypane bekonem i tak dalej. Ale no mój mąż nie chciał tego jeść, więc stwierdziłam, że co, kupię, zjem jedną dla filmu, a potem resztę wyrzucę, bo nikt tego nie zje. No bez sensu, no nie? I teraz tak jest właśnie na Malcie, bo też dostałam pytanie, dlaczego nie zrobię takiego filmiku z McDonaldem na Malcie właśnie. No i właśnie dlatego, że nikt nie chce ze mną tego jeść. I ja nie chcę, bo nie podoba mi się to, wiecie, jak są takie filmy, jakieś właśnie testowanie jedzenia albo takie mukbangi, mukbangi, jak to woli, gdzie um, ludzie sobie siadają, mają przed sobą pełno, pełno jedzenia, ale wiadomo, że zjedzą tylko część. No nie wszyscy, ale większość. I co się potem dzieje z tym jedzeniem? Wiadomo, że są takie jakieś potrawy, które można sobie potem odgrzewać i tak dalej, ale wiecie, na przykład jeżeli ktoś zamawia dwadzieścia jakichś burgerów, no to potem już trochę ciężko to przejeść, no nie? I co, wywalają? Ktoś to dojada? Ja się zawsze zastanawiam, co się wtedy z tym dzieje. No i ja sama też nie chcę tak robić, więc ym, ja bym poszła do tego McDonalda, jeżeli miałabym z kim. Jeżeli, wiecie, kupujemy jakąś tam bułkę, szejka i ja mogę sobie wziąć gryza, stwierdzić, czy to jest dobre, czy nie, ale żeby potem ktoś to dojadł. No i też błagam, nie piszcie mi, że pójdziecie ze mną, bo y, ja sobie nie wyobrażam, w sensie, że pójść z kimś, kogo y, nie znam i wiecie, dawać mu jakieś jedzenie, które przed chwilą ja jadłam, y, nie wiem. Czy tylko dla mnie to jest takie trochę dziwne? Więc czekam, aż e, przyjedzie właśnie moja koleżanka albo, albo mój kolega, o, on się zna na McDonaldzie, on by mi w ogóle mógł powiedzieć, czego nie ma w Polsce, a co jest tutaj, bo średnio ogarniam temat i wtedy jasne nagram. Ale tak jak mówię, no, um, robić tak, że ugryzę kawałek tej bułki i ją wyrzucę, bo wiecie co, i, i ja nie jestem jakimś y, super fanem McDonalda, y, ani po prostu nie uważam, że, że to jest dobre y, jeść tam. Jasne, raz na jakiś czas w ogóle nie widzę w tym żadnego problemu, ale mm, ja bym musiała w siebie po prostu wmusić potem te kanapki, no bo no wiecie, kupuje się więcej, żeby spróbować różne, żeby pokazać na filmie. Y, I jasne, takie filmy mają też dużo wyświetleń, więc to jest dobry taki kop dla konta na TikToku, jasne, ale wiecie, no No coś za coś. Dlatego podsumowując, tak nagram, jak ktoś to potem za mnie <laughs> dokończy, żebym nie wywalała. No. I to też w ogóle nie jest jakieś, że ja teraz tutaj mówię, nie? Że o, tylko, tylko w ogóle jarmuż i sałata, ewentualnie marchew, że kto je w McDonaldzie, to to i tamto. O, stanowczo nie, bo ja w ogóle nie jestem za tym, żebyśmy zaglądali drugiej osobie do talerza, nie? I e, tak jakby, co mi to robi, kto co je? Trochę nie rozumiem zawsze takiego oceniania diety innych osób. I powiem Wam, że ja, tak, jeżeli chodzi od strony właśnie leczenia onkologicznego, ja mogę jeść takie rzeczy. Szok, no nie? E, tylko po prostu chodzi o balans. Jeżeli ja na co dzień odżywiam się zdrowo, dostarczam wszystkich witamin, mikroelementów, mam odpowiednią podaż białka, żelaza też, żelazo u mnie jest ważne i wiecie, wszystko jest ok, wszystkie wyniki badań są ok, to naprawdę nic się nie stanie, jak ja raz na nie wiadomo ile pójdę sobie zjeść jakąś bułkę w McDonaldzie. Naprawdę wszyscy przeżyjemy. Polecę jeszcze kolejną ciekawostką. To też zastosuję ją nagrywając film o diecie za chwilę, znaczy za chwilę w domu, bo powiem Wam, że jak miałam takie spotkanie z taką panią, ona chyba nie jest dietetyczką, ale rozmawiałyśmy o diecie właśnie w chorobie, w sensie w szpitalu, ona pracuje normalnie i tam miałam takie konsultacje, to powiedziała, że jeżeli chcę na przykład zamówić jakieś jedzenie albo wyjść na miasto do jakiejś restauracji, to najlepszym wyborem dla mnie będzie wzięcie pizzy margarity. Um, I wszyscy teraz takie, co, jak to, pizza, o nie, o nie, bla, bla. E, Rozumiem, rozumiem, ale już tłumaczę. Miałam tę rozmowę przed chemioterapią, to jest w ogóle turbo istotne, bo e, mój stan półtora roku, rok temu, a teraz, no to jest przepaść. I wtedy chodziło o to, że taka pizza, ona jest wypiekana w bardzo dużej temperaturze, wysokiej temperaturze, może tak, w wysokiej temperaturze i jeżeli są tam jakieś, wiecie, jakaś tam bakteria, coś tam, coś tam, to ona zostanie zabita. A jeżeli ja bym sobie wzięła sałatkę i powiedzmy tam pomidor byłby jakiś, nie wiem, nie, nie pierwszej świeżości, jakiś nadpleśniały czy coś, to miałabym ogromny problem. Bo moja odporność, no to tak jak już mówiłam, szorowała po dnie. Ja lubię używać tego sformułowania, wybaczcie, że tak często. Więc ym, nie ma co oceniać przez pryzmat internetu y, i sobie dopowiadać jakichś rzeczy, jeżeli wiecie, no nie jesteście tu obok, no nie? Nie jesteście w mojej skórze. I to też działa w drugą stronę. Jeżeli obserwujemy kogoś na Instagramie czy na YouTubie i widzimy, o, ta osoba to w ogóle się świetnie odżywia. Po prostu w każdym filmie sałatka, e, zielony sok, no po prostu genialnie.
Ale zadajmy sobie pytanie, czy my widzimy całość? Czy może my widzimy kilka minut z tygodnia? No nie? Niektórzy robią tak, że po prostu pokazują to, co widz dobrze odbierze. No nie? Jeżeli pokażemy właśnie jakąś super sałatkę i tam są te wszystkie super foods, tutaj chia i tak dalej, to jest takie o super, super, że tak zdrowo się odżywiasz, a potem ktoś pokaże, że idzie i bierze sobie burgera w restauracji, no to od razu jest lawina komentarzy. Jak ty się odżywiasz i tak dalej, i tak dalej. Więc ja trochę się nie dziwię tym ludziom, że no nie chce im się już tego czytać. Ja mam trochę inne założenie, inne podejście może i tak jakby jeżeli pokazuję wam pizzę i wiecie, wiem, że mogę ją jeść. Wiem, że na przykład wybieram pinsę zamiast pizzy, bo jest zdrowsza, jest um, bardziej lekkostrawna, yy, pakuję sobie jakieś tam warzywa i tak dalej. Wiem, że jem ją tylko raz na jakiś czas. Wiem, ile jej zjadłam. To jest w ogóle dla mnie hit. To ja będę wspominać <laughs> już chyba do końca życia. Jak kiedyś pokazałam wam cztery pizze, yy, te pinsy właśnie, yy, tutaj takie nawet są popularne, to ktoś pomyślał, że ja wszystkie zjem sama cztery, nie? To jest po prostu dla mnie, jak ja dostałam taki komentarz, że po prostu ja sobie w ogóle uważam, że ja naprawdę, czy jestem taka, czy to jestem taką tępą idiotką, że nie wiem, że nie powinnam zjeść takich czterech pizz naraz, jak to na mnie wpłynie? I ja takie, co? W ogóle co? Co się teraz wydarzyło, nie? Więc tak jakby, no ja wiem, ile jem, co jem, jak się na co dzień odżywiam, jak to wpływa na mój organizm, zarówno, wiecie, żeby mieć po prostu energię i tak dalej, ale też e, wyniki badań dobre. Więc e, jeżeli ja to wiem, to ja nie mam problemu z takimi komentarzami, nie? Że mogę wam pokazywać i super owsiankę, sałatkę i zielony sok, ale jak będę jadła pizzę, no to pokażę wam pizzę. Co ja się tak rozgadałam? W ogóle co się dzieje? Ten vlog miał być króciutki, szukamy stroju i wracamy do domu. A ja tu siedzę, gapię się na morze i do was gadam. Tak więc Maga kończy kawę, szybki rzut oka. O, proszę, nawet fala nam tu uderzyła. Szybki rzut oka na morze. Proszę, jakiś stateczek w oddali. Co jakiś czas tutaj e, przepływa taki szybki prom na Gozo, tak więc e, pozdrawiam wszystkich z Gozo. No i co no, czas kupić ten strój w końcu, tak <laughs> po to tu przyszłam. Co tu się zaczęło dziać? <laughs> Co kaman? To ta łódeczka takie fale spowodowała? No, nie chcą mnie stąd wypuścić. Zalało mi drogę. Fala! Cudownie. Nie ma.